Witajcie kochani, jest dzisiaj dzień ósmy już, tak te dni szybko lecą, także witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. A ja właśnie jestem niedawno po śniadanku, w tej chwili skończyłam montować dla Was vlogmas z dnia siódmego. Wczoraj go zaczęłam, ale byłam już tak padnięta, że nie dałam rady go wczoraj wieczorem dodać, także za chwilę będę go dodawać. Jest u nas zaraz godzina 10, pranko już wstawiłam, tak jak mówię, śniadanko zjadłam, także zaraz biorę się za takie ogólne porządki w domku. Dzisiaj w sumie taki domowy dzień, ale pokażę Wam dzisiaj metamorfozę mojej kuchni, jest już skończona, także wszystko jest już super czyste, piękne, wszystkie dodatki, wszystko mam, także mogę Wam już wszystko pokazać. No i później będziemy domowo spędzać czas z dzieciaczkami. Mąż niestety idzie na popołudnie do pracy, także my spędzimy czas sami. Mamy plan jeszcze dzisiaj zrobić sobie kakao, takie właśnie z piankami, także dzisiaj totalny relaks, jakaś bajka świąteczna, tak wiecie, będziemy się wczuwać w ten świąteczny klimat. Dodatkowo może sobie pogramy jeszcze w jakieś gry, także dzień na pewno nam szybciutko zleci, a teraz będę korzystać, póki dzieciaczków nie ma i będę ogarniać sobie domek. A na obiad dzisiaj będą mielone, zrobię je sobie na 2 dni, dlatego że już jutro jest środa, czyli będę ogarniać tutaj pokój, malować ściany, także sobie ułatwię życie i zrobię obiad na 2 dni. Tak jak mówiłam, robię mielone, także zrobię ich dosyć sporo, żeby po prostu jutro tylko sobie dogotować ziemniaki. Także taki plan na obiad dzisiaj, a ja teraz uciekam i odezwę się do Was standardowo później. Ja się z Wami witam, kochani, ponownie właśnie po obiadku. Jest co prawda już godzina koło trzeciej, także ja do południa bardzo mało dzisiaj nagrałam, ale starałam się nadrobić różne rzeczy właśnie, żeby później spędzić czas z dziećmi. A jeżeli chodzi o metamorfozę kuchni, no to ja ją pokażę dopiero jak posprzątam po obiadku, także dopiero wtedy Wam pokażę wszystko, jak wygląda. A przed chwilą wrzuciłam na kanał dla Was właśnie vlogmasa z wczoraj, który powinien się pojawić wczoraj wieczorem, ale że nie dałam rady, także dopiero teraz go wrzuciłam. Dzisiaj skończyłam go rano montować. A za niedługo wybieram się do przedszkola po dzieci, ale zanim to jeszcze zdążę powiesić pranie, później Wam pokażę tą kuchnię, no i na wieczór mamy zaplanowane właśnie oglądanie jakichś bajek, czy tam filmów świątecznych, pogranie w jakieś gry, no i oczywiście obiecane kakałko dla dzieci też będzie z pianeczkami. A jeżeli chodzi o haul lumpeksowy, to nagram go jutro z rana, ponieważ dzisiaj jest słabe światło u mnie, z każdej strony jest po prostu ciemnota, no i nie chciałabym, żeby właśnie przez światło ten filmik był słabej jakości, także jutro z rana postaram się to ogarnąć, zanim zrobię Saigon kolejny tutaj, ponieważ jutro, tak jak Wam mówiłam, zaczynam malować tutaj ściany, także zanim to wszystko, to zrobię ten filmik, także jutro Postaram się go zmontować i też dodać.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
Ja już, kochani, odzywam się do Was z mojej odnowionej kuchni, także w tej chwili Wam pokażę, jak wygląda kuchnia, a tutaj gdzieś po bokach będziecie mieli też wklejone zdjęcia, jak wyglądała kuchnia przed. Także już odwracam kamerkę i Wam wszystko pokazuję. Od razu na wejściu są tutaj drzwi, oczywiście nasz kalendarz i tutaj jest stół z krzesłami i ten stół z krzesłami został zakupiony ze sklepu na Facebooku. Świeczkę pokazywałam Wam w holu ostatnim, ona jest z Action, no i podkładka jest z Pepco. Także idąc dalej, tutaj są te też dwa właśnie koszyczki, które Wam pokazywałam. Blat ogólnie kupiliśmy u siebie tutaj w mieście, no i szafki są odmalowane farbą z Duluxa właśnie do drewna i metalu. Klamki są zakupione z Allegro. Jeżeli chodzi o kolor na ścianie, to jest to farba Dulux, funkcjonalny denim. Także tutaj są meble tak jak stały, także jeżeli chodzi o rozmieszczenie mebli, stoją w ten sam sposób jak stały wcześniej. I tutaj płytki, jak widzicie, zostały przemalowane farbą i farba jest z V33 bodajże. Także tak pomalowaliśmy razem z fugą tutaj te płytki. I tak to się prezentuje. Szyba została, tak jak Wam mówiłam w którymś vlogu, przyciemniona. I ona była ogólnie cała prześwitująca, także jest przyciemniona. Lodówka stoi na swoim miejscu, tak jak stała. Także tutaj mamy okienko. I przechodząc dalej, prezentuje się właśnie to tak.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a
Także dajcie znać, kochani, w komentarzach, jak Wam się kuchnia podoba. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu końcowego, także w końcu jest czysto, jest schludnie i jest tak, jak mi się podoba, bo tamte meble, tak jak widzieliście na zdjęciach, były bardzo staromodne, one już mają kupę lat, także je odświeżyliśmy i tak to się prezentuje. Także napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba. Ja jestem, tak jak mówię, bardzo, bardzo zadowolona, a w tej chwili idziemy otwierać kalendarze. No i później oczywiście jakiś film bądź bajka świąteczna, no i kakałko. Dzisiaj mamy numer 8. Już czytam. Kiedy rodzice Zuzie i Olka na obiad wołają, to dzieci szybko do stołu siadają. Tam, gdzie wszyscy obiad zjadają, to niespodzianki na Was czekają.
Ojciec dobrze?
Ja właśnie zasiadłam do komputera, także zaraz będę tego vlogmasa montować, także przyszłam się tutaj z Wami pożegnać. Oczywiście za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić kciuków w górę, zasubskrybować kanał, aby być z filmikami na bieżąco. Możecie również pisać komentarze odnośnie na przykład kuchni, czy Wam się podoba. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, do jutra, pa pa.